Moje budowanie dla Łodzi rozpoczęło wielkie otwieranie miasta na świat poprzez podziemne linie kolejowe, stacje, dworzec. Przez lotniska. To w Łodzi i to między Łodzią a Warszawą. Przez autostrady, przez łódzkie drogi. Jak ta, Aleja Jana Pawła II, dalej Aleja Włókniarzy, Aleksandrowska, Rokicińska, Pabianicka. Także przez trasy tramwajowe. Wielką rewitalizację rozpoczęliśmy na początku lat 90. od Piotrkowskiej, wiążąc ją z atrakcyjną kulturą. Projekty, które prowadziłem: EC1, Biała Fabryka ze skansenem, Art Inkubator, Filharmonia Artura Rubinsteina finansowana z kontraktu wojewódzkiego, służą Łodzi. Rewitalizację wielkich imperiów fabrycznych Poznańskiego, Scheiblera, w których uczestniczyłem, dały nowe funkcje kulturalną, usługową, mieszkaniową. Tak jak w loftach u Scheiblera. Budowy obiektów sportowych, w których uczestniczyłem, jak kąpielisko Fala, Atlas Arena, stadiony AZS-u, Orła, Zatoka Sportu, są miejscem atrakcji, rekreacji i troski o zdrowie. Oczyszczalnia ścieków, rozbudowana sieć wodno-kanalizacyjna, instalacje do zagospodarowania odpadów i produkcji taniej energii to inwestycje, które prowadziłem. Rozpoczynałem rewitalizację obszarową, którą objęta była ta kamienica przy Sienkiewicza 48, również ta kamienica przy Sienkiewicza 67. Kamienica, w której mieszkała patronka Łodzi, święta Faustyna, odżyła i dalej służy dzięki jej zgromadzeniu. Podobnie działają łódzkie uczelnie. Dla potrzeb rewitalizacji, rotacji lokatorów wybudowaliśmy 1336 nowych mieszkań, jak w tych budynkach na Olechowie czy w budynkach przy Nawrot Sienkiewicza. Wybuduję jeszcze więcej dla dalszej rewitalizacji. Dla łódzkich osiedli przekazane były pieniądze na remonty i inwestycje. Trzeba im to przywrócić. Rozpoczęliśmy budowanie Łodzi Targowej. Dzięki drogom i połączeniom powstały fabryki i miejsca pracy, jak w firmie Dell.
Także wspierałem inwestycje w łódzkich placówkach zdrowia, takie jak budowa Centrum Kliniczno-Dydaktycznego. Moja współpraca z Europejskim Centrum Ekohydrologii to najlepsze wzorcowe rozwiązania dla Łodzi, znajdujące światowe uznanie. Zielono-niebieskiej Łodzi, najlepszemu środowisku, służą zrewitalizowane tereny parkowe, jak ten Park Ocalałych i zbiorniki wodne. Centrum Dialogu to pamięć o Łodzi wielokulturowej, o wszystkich jej mieszkańcach. Park Ocalałych to pamięć o ratowanych Żydach, a także o tych, którzy ich ratowali, o tysiącach Polaków. Projekty przerwane czy zaniechane dokończę, zrealizuję w następnych latach, na przykład Centrum Festiwalowe Franka Gehry'ego, bo Łodzi się należą.